Ale, ale, oj. Ale, ale mam duży portfel. Ale, ale, ale nether się ładuje. Ale, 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 t, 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 t. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale mam plan. Ja pierdolę. <laughs> Już się lepiej gorzej nie mogło.
Ogórek, ogórek, ogórek.
Witaj dziś do mych dziurek.
Zielony ma garniturek. Ogórek, ogórek, ogórek.
O, w dupę!
Co się stało?
Nie. Tyry, ale, ale, ale plan mam. Tyry, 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 tyry. Ale portfel mam, ale, ale, ale mam, ale, ale, ale mam. Proszę. Trzy, trzydzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwadzieścia pięć. Ja pierdzielę.
Ale co?
Rekord Polski, trzydzieści, dwadzieścia pięć.
A ty?
No i ja teraz? To, to, to teraz zrobiłem rekord Polski, trzydzieści, dwadzieścia pięć.
A nagrywałeś?
No nagrywałem, nagrywałem to.
Nie, no, no dobra, ej.
Tak. <laughs> Essa, jeszcze spróbuję jakieś dwa... Nie, ale dobrze było.
A ja czekam, aż zaakceptujesz zaproszenie do znajomych na Facebooku.
<laughs> Spróbuję jeszcze jedną próbę, ale nie wiem.
Serio, na Facebooku cię znalazłem.
<laughs> Proszę, proszę. dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt pięć! No ja pierdzielę!
A w czym to jest speedrun?
No w tym takim z wełnami tam. Ja pierdzielę. Jeszcze jedną próbę. Chciałbym zrobić dwadzieścia osiem i to bardzo. Jeszcze jedna próba i wtedy kurde robię rekord Polski.
Mm, mm.
Kurde. Co ja zrobiłem? <laughs> Proszę, proszę. Nie, już zwaliłem. No, zwaliłem. Jeszcze jedna próba.
Fuck, nie mogę miniaturek wstawia wstawiać na moim głównym. Bo muszę mieć jakąś weryfikację na numer telefonu, a mi nie działa.
Nie działa?
Nie działa mi.
Proszę. Nie! Nie, kurwa. Nie. Kurde, było bliziutko. dwadzieścia osiem sześćdziesiąt! Ja pierdzielę! dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. Ja pierdzielę. Nagrałem to. dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. No i kurde, G G's. Pobiłem rekord Polski. Pozdro.